Chyba wiem, czemu ten autobus jest tak przybity. Nasz polski rząd i podatki. No tak. Bo biały musi być kolorowy. Widocznie takie prawo natury. Zaraz. On wewnątrz jest czarny. Robi się coraz ciekawiej. No tak, bo ty, dzieciaku, jesteś taki czysty i schludny. Bo na pewno dzieciaki są takie czyste i schludne. No na pewno. Żaden dzieciak nie jest czysty i schludny. Zobacz, jaki on jest uśmiechnięty. Warto jest mieć marzenia. No nie, no serio, taki koniec, ja pierdzielę. Tak nie może być. Ostatnie chwile przynajmniej radosne. O, robi się coraz ciekawiej. I życie niby nie jest piękne, co?
Nie miej litości dla niesprawnego autobusu, który wozi twoje dziecko.
Dobra, zachowam się jak human i zinterpretuję ten film. A tak zupełnie na serio, co to ma być za reklama? Szczerze się pytam. Od początku oglądania zastanawiałem się, czy to jest jakaś aluzja do eutanazji osób starszych, tudzież czy może do tego, że nie rodzimy się takimi, jakimi chcemy być. A może pokazuje to dyskryminację rasową? Szczerze, to ta reklama wcale mi się nie spodobała. Spowodowała na pewno poruszenie, ale nie ze względu na to, że dzieci jeżdżą czasami złymi autobusami, tylko na to, co przedtem wam pokazałem, bo serio, życie jest piękne i nie powinno się myśleć w negatywny sposób. A ta reklama pokazuje, że nieważne jak żyjemy, nieważne kim jesteśmy, i tak skończymy źle. Na śmietniku na przykład. Czy przerobieni na radio, czy co to tam było. Never mind. Można było przedstawić tę reklamę w znacznie inny sposób. Przynajmniej ja tak myślę. See ya. A tak
I knew she was trouble from the first kiss. I could tell that.
Something wasn't right with you. With you. We take our time.